Misja zakończona! Misja zakończona, tak!
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Start International Polska. Reżyseria Andrzej Chudy, dialogi polskie Andrzej Wójcik, teksty piosenek Jakub Osiński, dźwięki montaż Janusz Tokarzewski, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Andrzej Chudy, Grzegorz Drojewski, Anna Apostolakis, Agnieszka Kunikowska, Brygida Turowska, Anna Steiner i inni.
Za chwilę, Dongle in Adventure.
George, bardzo cię lubię, wiesz?
A co jeszcze lubisz?
Lubię słodkie desery.
A do tego gorące kakao.
I lubię dinozaura George'a. Wszystko to lubię. <laughs> Ale uwielbiam kałuże.
Świnka Peppa codziennie o 7:30.
Przyszedł czas na Okipoja! Aby wiedzieć, co wiedzieć chcę, wszyscy chodźmy do Okido. Okido, Okido, Messi rusza do Okido. Aby wiedzieć, co wiedzieć chcę, biegnijmy przywitać się, bo czekają już. Felix!